Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. To pozdrowienie wielkanocne, które jest wypowiadane już od wieków w Kościele katolickim, ono jest dzisiaj naszym wspólnym zadaniem, ale i radością. A radość płynąca z, z faktu zmartwychwstania Pana Jezusa nie może być zamknięta znowu w kategoriach realizmu naszego codziennego życia, a tym bardziej w kategoriach cierpienia i śmierci, które są nieodłączne od naszego życia, czy to bezpośrednio w naszym kontakcie, czy gdzieś, kiedy słyszymy o konfliktach zbrojnych na Ukrainie, czy w Ziemi Świętej. Ale wierzymy, że Chrystus, który przyszedł, narodził się dla świadectwa miłości Ojca, potężniejszej od zła i śmierci, że On jest księciem pokoju i do Niego trzeba się stale odnosić, bo to w Nim pokładamy nadzieję, a nie w naszych układach, nawet międzynarodowych czy pokojowych, które są dzisiaj naszym, bym powiedział, zauważalnym faktem, ale nie lekceważmy go, ale przede wszystkim chodzi o zobowiązanie płynące z wiary, że modlitwa i wiara w Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego jest naszą podstawową nadzieją i fundamentem dla naszego życia dzisiaj i w przyszłości. I dlatego śmierć nie ma ostatniego słowa. Po prostu śmierć jest tylko przejściem do życia wiecznego. I tego życzę wszystkim, którzy dzisiaj będą przeżywać te dni paschalne, zakończenia tego etapu już Wielkiego Postu. A zwłaszcza, że na tych drogach przez ostatni rok, od szóstego kwietnia, prowadziła nas i prowadzi Najświętsza Maryja Panna, Matka Chrystusa i Kościoła. I tutaj przez jej wstawiennictwo zawierzaliśmy bardzo ważne zadanie, o którym mówiliśmy na każdym spotkaniu. Maryjo, ocal miłość i życie naszych rodzin. I w tych zawołaniach, w tych słowach jest jednocześnie skierowanie ufnej prośby do Jezusa, jako Jezusa miłosiernego, zmartwychwstałego i niech On panuje w naszych myślach, w naszych słowach, w wzajemnych naszych służbach pomiędzy różnymi odcinkami naszego życia. I wszystkim wam z serca błogosławię, życząc radosnego Alleluja, czyli chwalmy Pana naszym sercem i naszym życiem. Z serca was jeszcze raz błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.